Na temat nowych możliwości wydłużenia życia chorych z rakiem płuca. Ja miałem przyjemność pracować z panem profesorem Rafałem Dziedziuszko, <clears throat> onkologiem z Gdańska, nad publikacją na temat nowych doniesień w zakresie zastosowania nowej grupy leków, całkowicie nowej, tak zwanych inhibitorów A L K, które jeden z tych inhibitorów był stosowany w Polsce na pewnej grupie, niewielkiej grupie chorych, natomiast pozostałe dwa, jeden został zarejestrowany w pierwszych miesiącach tego roku w Europie, kolejny jest jeszcze w trakcie badań, myślę, że będzie zarejestrowany albo pod koniec tego roku, albo w przyszłym roku. Natomiast jest to, dlaczego właśnie ta grupa leków? Jest to grupa leków, która wykazała bardzo, bardzo duże korzyści u chorych, którzy obecnie mają bardzo złe rokowanie mimo stosowania standardowej chemioterapii. Mam na myśli tutaj chorych zaawansowanym niedrobnokomórkowym rakiem płuca oraz w szczególności grupę z przerzutami do mózgu. Kilka słów na temat epidemiologii raka płuca, by przypomnieć, jest to największy zabójca, jeśli chodzi o umieralność wśród nowotworów w Polsce i na świecie również. Analizy Krajowego Rejestru Nowotworów pokazują tendencję wzrostową w zakresie zarówno zachorowalności, jak i umieralności wśród kobiet. Natomiast te wskaźniki wśród mężczyzn w Polsce w ostatnich latach maleją. Uważa się, <clears throat> że ta rosnąca zachorowalność i umieralność wśród kobiet jest to pokłosie e, mody na palenie papierosów wśród kobiet w latach dziewięćdziesiątych. Był taki, taki boom tytoniowy i w tej chwili e, ta moda na palenie właśnie zbiera żniwo wśród kobiet. E, bardzo niekorzystne, bardzo niekorzystne wskaźniki przeżyć pięcioletnich to jest około czternaście procent w Polsce, a więc jak Państwo widzą, bardzo wysoka śmiertelność. Dla większości chorych w stadium uogólnionym choroba, choroba mediana czasu przeżycia wynosi od sześciu do dziesięciu miesięcy, a więc mm, zaraz pokażę, jak to wygląda po zastosowaniu tej nowej grupy leków. Natomiast warto zapamiętać, sześć do dziesięciu miesięcy to jest mediana e, dla choroby przeżycia w stadium uogólnionym. E, obserwujemy w porównaniu do innych nowotworów relatywnie niewielki postęp w zakresie wyników leczenia e, w trakcie ostatnich kilkudziesięciu lat. osiemdziesiąt procent przypadków jest to niedrobnokomórkowy rak płuca i, i właśnie o tym typie raka płuca będziemy mówili. Jeśli chodzi o zachorowalność, to według najnowszych danych Krajowego Rejestru Nowotworów obserwujemy ponad piętnaście tysięcy nowych zachorowań wśród mężczyzn i ponad sześć tysięcy sześćset nowych zachorowań wśród kobiet rocznie w Polsce.
E, jeśli chodzi o zgony, również bardzo duża liczba zgonów, około ponad szesnaście tysięcy wśród mężczyzn i mm, niemal sześć i pół tysiąca zgonów wśród kobiet rocznie. To są dane z dwa tysiące dwunastego roku, ostatnie dane Krajowego Rejestru Nowotworów. E, przechodząc teraz do inhibitorów, e, mm, A L K, inhibitorów kinazy A L K, jest to nowa grupa leków celowanych, inaczej mówiąc ukierunkowanych molekularnie. E, <clears throat> I taka krótka metry-, metryczka, dla kogo, e, są te leki dedykowane, dla jakich, dla jakich chorych. Niestety tych leków nie można zastosować u wszystkich chorych, e, aczkolwiek ze względu na ich, e, wysoką skuteczność dobrze byłoby, gdyby można było je zastosować u wszystkich. Em, leki te zostały zarejestrowane i ich skuteczność, e, została wykazana u chorych, e, z mutacją, tak zwaną rearanżacją w genie A L K. Em, niestety jest to niewielki odsetek wśród, e, wszystkich, em, chorych na niedrobnokomórkowego raka płuca. Ocenia się, że jest to od trzech do siedmiu procent. E, w ubiegłym roku pojawiły się również, e, doniesienia o skuteczności, e, tej grupy leków, e, u chorych z inną mutacją, jeszcze rzadszą, około, e, jeden do dwóch procent, e, wśród wszystkich chorych, e, nie-, na niedrobnokomórkowego raka płuca. Jest to rearanżacja genu R O S jeden, inna bardzo rzadka mutacja. E, jeśli chodzi o mutację genu A L K, to mutacja ta występuje głównie w raku gruczołowym, nieco częściej u osób, co ciekawe, osób niepalących. E, w skali Polski odpowiada to około sześćdziesięciu do stu chorych, e, którzy mogliby się kwalifikować do <clears throat> leczenia, e, inhibitorem A L K w pierwszej, e, pie-, pierwszym inhibitorem, który został zarejestrowany, czyli, czyli kryzotynibem. Zaraz powiem, e, dokładnie o tych lekach. E, u kogo mogą one być stosowane, e, i w której linii? Mm, leki te mogą być stosowane w pierwszej linii leczenia zaawansowanego niedrobnokomórkowego raka płuca, również w kolejnych liniach. E, jeden z tych inhibitorów, e, może być stosowany, e, po niepowodzeniu leczenia, e, innym inhibitorem. E, do tej pory zostały zarejestrowane dwa inhibitory A L K. Pierwszy to jest kryzotynib, zarejestrowany w U S A najpierw, następnie w Unii Europejskiej w dwa tysiące trzynastym roku. E, drugim jest cerytynib, zarejestrowany w zeszłym roku w U S A przez F D A i na początku tego roku w Unii Europejskiej. Trzeci, alektynib, prawdopodobnie będzie zarejestrowany na początku dwa tysiące szesnastego roku. E, tak jak powiedziałem, cerytynib został zarejestrowany u chorych, dla chorych, którzy zostali już przeleczeni kryzotynibem, czyli tym, tym pierwszym lekiem. Jaka jest aktualnie dostępność do tych leków? Niestety ani kryzotynib, ani cerytynib nie są refundowane. Natomiast kryzotynib był już oceniany przez Agencję Oceny Technologii Medycznych w dwa tysiące trzynastym roku. Otrzymał negatywną opinię prezesa, a od M I T uzasadnioną zbyt małą ilością badań, brakiem finalnych <clears throat> wyników w zakresie przeżycia całkowitego oraz niską efektywnością kosztową, kosztową jakże częstą wśród leków stosowanych w onkologii. Prezes, podsumowując, uznał refundację tego leku wówczas za przedwczesną. Pozostałe dwa leki z tej grupy nie były jeszcze oceniane przez A O T M I T, ale wydaje się, że jeśli cerytynib będzie oceniany, to ze względu na brak refundacji kryzotynibu również otrzyma negatywną rekomendację, ponieważ skoro jest stosowany po kryzotynibie, to e, nie będzie takich chorych, u których można by zastosować. Tutaj taka, takie krótkie podsumowanie na temat skuteczności e, pierwszego z tych leków, który był oceniany przez e, Agencję Oceny Technologii Medycznych. Tutaj widzimy, że w badaniach wykazano medianę czasu przeżycia bez progresji od siedmiu i siedem dziesiątych miesiąca do niemal jedenastu miesięcy w pierwszej linii leczenia. A to, co jest najistotniejsze, to co chciałbym w szczególności pokazać, dwadzieścia miesięcy przeżycia całkowitego w badaniu Profile tysiąc siedem w porównaniu ze standardową chemioterapią, takie właśnie przeżycie udało się osiągnąć wśród chorych, którzy otrzymywali ten lek w badaniu klinicznym. W ubiegłym roku pojawiło się nowe doniesienie. Była to retrospektywna analiza z badań Profile tysiąc jeden i Profile tysiąc pięć, która wykazała przeżycie trzydziestomiesięczne niemalże u chorych, to jest bardzo istotne, w drugiej lub kolejnych liniach leczenia większość tych chorych posiadała przerzuty do mózgu, a więc ta grupa, która średnio przeżywa dzisiaj kilku, kilka miesięcy, a więc mamy tutaj do czynienia z przełomowym postępem, ponieważ przedłużamy życie o kilka lat chorym, którzy, którzy dzisiaj praktycznie mają przed sobą bardzo, bardzo bliski zgon.
<clears throat> Dla większości, podsumowując, dla większości chorych w stadium uogólnionym zaawansowanego <clears throat> raka płuca mediana przeżycia całkowitego wynosi w tej chwili od sześciu do dziesięciu miesięcy. Średnie przeżycie u chorych z przerzutami do mózgu to od trzech do dziesięciu miesięcy w Polsce, w zależności oczywiście od czynników rokowniczych i stosowanego schematu leczenia chemioterapią standardową. To, co się udało osiągnąć w badaniach klinicznych, to około trzydziestu miesięcy średniego przeżycia u chorych leczonych kryzotynibem po progresji. To przeżycie udało się osiągnąć, ponieważ kryzotynib stosowano wśród tej grupy chorych również po progresji, naświetlając przerzuty do mózgu, a więc było to leczenie skojarzone z radioterapią. <clears throat> Wstępne wyniki takiej analizy opracowanej przez Klinikę Onkologii i Radioterapii Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego w Gdańsku pokazały, że wśród chorych leczonych w Polsce ci chorzy otrzymywali leki z takiej darmowej donacji chyba przez producenta, ponieważ lek, lek jest oczywiście nierefundowany. Udało się osiągnąć medianę przeżycia bez progresji choroby o wartości piętnaście i pół miesiąca w drugiej, trzeciej linii, a więc jest to wynik lepszy niż wynik, który osiągano w badaniach klinicznych. Pokazuje to, że stosując precyzyjną kwalifikację, optymalną kwalifikację chorych do leczenia, możemy osiągnąć wyniki w Polsce lepsze niż, niż osiągano w badaniach klinicznych. E, oczywiście, tak jak powiedziałem, leki są nierefundowane, a więc kilka słów na temat barier w dostępności. E, koszt terapii inhibitorami A L K oczywiście uniemożliwia zakup e, takiej, e, takiego leku przez chorego na rynku komercyjnym ze stuprocentową odpłatnością, czyli de facto brak refundacji oznacza tutaj brak dostępności. E, refundacja leków przeciwnowotworowych e, mających zastosowanie u chorych z rzadkimi mutacjami spotyka się bardzo często z problemem spełnienia e, restrykcyjnych w polskim prawie, bardzo restrykcyjnych wymogów refundacyjnych. Wynika to z tego, że zarówno rozporządzenia ministra zdrowia, jak i zarządzenia prezesa agencji określające te kryteria, sama ustawa refundacyjna, wyśrubowują je bardzo, bardzo wysoko, nawet bardziej niż podobne przepisy <clears throat> w innych krajach Europy. W związku z tym leki, które są dedykowane chorym w zaawansowanej chorobie nowotworowej, Bardzo często nie spełniają tych kryteriów. W szczególności problem ten dotyka leków, które mają być zastosowane u chorych z rzadkimi mutacjami. Jak prawdopodobnie Państwo wiecie, zarówno Agencja Oceny Technologii Medycznych i Ministerstwo Zdrowia odnosi się do tak zwanej efektywności kosztowej, oceniając te leki, czyli bada, ile kosztuje uzyskanie dodatkowego roku życia e, dzięki leczeniu chorych e, nowym lekiem. Większość tych leków e, niestety e, przekracza ustawowo określony próg efektywności kosztowej, czyli tę trzykrotność P K B na mieszkańca Polski. Kilka słów jeszcze na temat kosztów Narodowego Fundusza, Narodowego Funduszu Zdrowia związanych z rakiem płuca. Dane opublikowane przez N F Z, dane te pochodzą z dwa tysiące jedenastego roku, ale są to ostatnie dane, które N F Z opublikował, <clears throat> dotyczące wydatków na świadczenia i diagnostyczne, i terapeutyczne. Wydatki te związane z rakiem płuca zostały oszacowane przez N F Z na poziomie siedmiuset pięćdziesięciu dwóch niemalże milionów złotych rocznie, a więc powoduje to, że rak płuca de facto stał się trzecim po raku piersi i nowotworach jelita grubego najbardziej kosztochłonnym rozpoznaniem onkologicznym dla publicznego systemu ochrony zdrowia w ostatnich latach. Mimo to postęp w zakresie wyników leczenia jest do tej pory nadal niewielki, jeśli mówimy o tych lekach, które są dotychczas refundowane. Jakie są wnioski? Podsumowując to, co powiedziałem do tej pory, udostępnienie nowych leków chorym na niedrobnokomórkowego raka płuca z grupy inhibitorów A L K pozwala bardzo znacząco wydłużyć przeżycie bez progresji choroby, zarówno przeżycie całkowite, w szczególności e, dzięki stosowaniu po progresji tych leków, e, leczeniu skojarzonemu z radioterapią. Mm, pozwala to na osiągnięcie mediany nawet trzydziestomiesięcznej. Wstępne polskie wyniki leczenia chorych na niedrobnokomórkowego raka płuca, te wyniki dotyczyły leczenia kryzotynibem, pokazują, iż przy optymalnej kwalifikacji możemy uzyskać jeszcze lepsze wyniki przeżycia niż wyniki uzyskane w badaniach klinicznych nad tym lekiem. I to, co jest bardzo istotne, to genotypowanie. To, że ci chorzy muszą być genotypowani, muszą mieć oznaczone mutacje. To powoduje, że podejście zarówno Decydenta, tutaj na myśli Ministerstwa Zdrowia, płatnika, jak i instytucji odpowiedzialnych za, za ocenę technologii medycznych, a więc w szczególności tutaj A O T M I T, e, powinno e, ulec pewnej zmianie i, i wziąć pod uwagę ten kierunek, e, nowy paradygmat, e, który się pojawia w onkologii, a więc e, oznaczanie e, genetyczne mm, chorych podczas kwalifikacji do, do terapii nowymi lekami. I tutaj ostatni slajd, bohater tej prezentacji, rak płuca z zaznaczonymi strzałkami przerzutami. To tyle z mojej strony. Dziękuję Państwu bardzo.